Dzień dobry. 11 marca 2020 roku. Raport z oblężonego miasta Białegostoku na temat zbiórki na proces Piotra Wrońskiego przeciwko Ringier Axel Springer. Wczoraj mieliśmy 69 910 zł, co stanowiło 86% i 0,3. I dzisiaj wpłaciliście Państwo łącznie 1870 zł. I tak, pani Urszula wpłaciła, dzień dobry pani Ewo Kowalsko, pani Urszula wpłaciła 20 zł, pani Ewa Zguczyński wpłaciła 250 zł, pan Jan, nie będę tu wymieniał jego nazwiska, chociaż nie zastrzegał sobie anonimowości, natomiast pan Jan pamięta maila, jakiego mi napisał, także pan Jan z Ameryki wpłacił 1000 zł. I mamy jeszcze pana Leszka Czybę, który wpłacił 100 zł. To wszystko były wpłaty w systemie, były też wpłaty poza systemem na kwotę 500 zł. Potem wprowadzę je do systemu. Natomiast już dziś mogę powiedzieć, że była to pani Anna i wpłaciła ona 50 zł, pani Stefania 150 zł, pani Barbara 200 zł i pani Violetta 100 zł. Razem wpłaciliście Państwo 1870 zł, co nam daje dzisiaj kwotę łączną w całej zbiórce 71 780 zł. I to jest 88% i 62 setne. Pozostało do zebrania 9220 zł, a więc już mniej niż 10 tysięcy, w zasadzie prawie około 9 tysięcy, czyli jesteśmy coraz bliżej. Bardzo zachęcam do tego, żeby jak najszybciej uzupełnić pozostałą brakującą kwotę. Dzisiaj będzie krótko, dlatego że uczniowie zostali zwolnieni do domów, ze szkół, także i Państwo będziecie zwolnieni dzisiaj szybciej. Wszyscy mówią o koronawirusie, ja tylko chciałbym wspomnieć na razie o wojnie, jaką Arabia Saudyjska toczy w tej chwili z Rosją. Jest to wojna na polu ropy naftowej.
Jeszcze 2 dni temu było już wiadomo, że ta wojna się rozpocznie, natomiast Arabia Saudyjska zapowiedziała wtedy, że będzie pompować 12 milionów baryłek dziennie. Rosja odpowiedziała: w takim razie my będziemy jeszcze pół miliona baryłek więcej pompować w przyszłym miesiącu, co spowodowało straszny spadek cen ropy naftowej. Także nie obniżenie podatków, a obniżenie ceny, którą Arabia Saudyjska pobiera za ropę naftową, oraz zwiększenie produkcji spowodowało tąpnięcie na rynkach ropy naftowej. Meksyk zaoferował dzisiaj, że podejmie się mediacji między Rosją a Arabią Saudyjską. Robili już takie mediacje w 1998 roku. Niemniej jednak daje się małe szanse tym mediacjom, ponieważ odpowiedzią na to Arabia Saudyjska odpowiedziała na tę propozycję Meksyku zapowiedzią zwiększenia jeszcze o 1 milion dziennie baryłek. Także Arabia Saudyjska chce pompować 13 milionów baryłek dziennie w przyszłym miesiącu, czyli łącznie to będzie około chyba 3 milionów baryłek, jeśli weźmiemy Rosję i inne kraje, których gospodarki pewnie zaczną niedługo pękać, dlatego że przy cenie ropy naftowej $30 mało kto może wytrzymać. Oprócz Arabii Saudyjskiej przez pewien czas Rosja. Rosja mówi, że przy takich cenach za baryłkę, około $30 za baryłkę, mogą wytrzymać jakieś 6 do 10 lat. Jest to nieprawda. Także nie wiadomo, czy dojdzie wkrótce do porozumienia. Prawdopodobnie potrwa to kilka miesięcy, ale w tym czasie może dojść do poważnego uderzenia w firmy, które produkują gaz i ropę naftową w Stanach Zjednoczonych na przykład, bo w tej chwili w zasadzie Ameryka jest samowystarczalna, natomiast poziom opłacalności w Stanach Zjednoczonych jest dużo wyższy niż w Arabii Saudyjskiej. Zobaczymy, co z tego wyniknie. To może być punkt zapalny. Proszę się jednak nie martwić, to się objawi na razie tym, że na wakacje prawdopodobnie będziemy mieli tanią benzynę. Problem tylko w tym, żebyśmy mieli gdzie pojechać za taką benzynę, ponieważ jeżeli ferie przedłużą się do września, no to wtedy nici z urlopów.
To wszystko na dzisiaj. Chciałbym zaprosić Państwa do zadawania pytań ewentualnie o obecną sytuację polityczną i gospodarczą, bo parę ciekawych rzeczy w związku z tą wojną o ropę naftową, o cenę tej ropy i o udział w rynku, parę ciekawych rzeczy na pewno w najbliższym czasie się dowiemy. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia. Być może jutro. Mam nadzieję, że tak, bo zapowiedziałem, że będę. Mam nadzieję, że nie zachoruję. Dobranoc.